Cześć, witam Was serdecznie z tej strony Rekin Biznesu. Rozpoczął się nowy tydzień, jesteśmy po weekendzie, więc dzisiaj postanowiłem nagrać odcinek mówiący o ostatecznej kapitulacji, czyli Bitcoin po 10 tysięcy, ale nie tylko, bo również pokażę, jak duże zainteresowanie jest kryptowalutami, jak duże znaczenie mają kryptowaluty w naszej codzienności, no bo mówi się, że te kryptowaluty to w ogóle są tylko stworzone po to, żeby była spekulacja, żeby nie wiem, ktoś mógł robić różne szwindle, różne inne rzeczy, oszukaństwa, złodziejstwo i tak dalej, i tak dalej. Ale co nie jest do końca prawdą, bo dzisiaj Wam pokażę ogromne konsorcjum, które powołało pewien projekt blockchainowy do zabezpieczania swoich produktów. Pewnie ktoś o tym słyszał, nie raz, nie dwa, ale gdzieś w kuluarach, moi drodzy, powstają takie projekty i gdzieś takie projekty się rodzą. Ale również dzisiaj porozmawiamy sobie na temat różnych konferencji, które są ogromnie znaczącym postępem i krokiem do adopcji kryptowalut w świecie finansowym i te zagadnienia dzisiaj poruszymy w tym filmiku, <laughs> ale również powiemy o tym, że niestety jest ta druga strona tych kryptowalut, czyli ta spekulacja, która jest nagminnie stosowana przez różne osoby, instytucje, państwa, rządy i Bóg wie jeszcze przez kogo. Ale mówię, to są dwie płaszczyzny, jedna ta dobra, jedna ta zła, ale tak naprawdę mówiąc, no to wszyscy wiedzą i mówią o tym, że no, ten świat blockchaina i kryptowalut jest po prostu już nie do zatrzymania i jest to nowa przepustka do nowej jakości życia i finansowej, i użytecznej, i cyfrowej. No i nie wiem, co jeszcze nawet dodać, bo naprawdę jest to tak ogromny, taka ogromna sfera tego wszystkiego, tak? Na początek widzicie, tu mamy giełdę Binance. Możecie sobie zerknąć, że Bitcoin znowu oscyluje w granicach 21 tysięcy, Ethereum po 1200, a BNB 236. Mówiłem ostatnio również w moim filmiku o BNB, tak, o Ronaldo, o podpisaniu tego kontraktu z nim na promocję NFT i Web3 i w ogóle i najróżniejszych innych rzeczy. I chciałbym się też odnieść do jednego z komentarzy, który został tutaj zawarty. Pan się zbulwersował, że zwróciłem mu uwagę, obraził się na mnie i powiedział, że lanie wody to moja specjalność, a kiedyś to były fajne odcinki mówiące o różnych projektach kryptowalutowych czy o różnych ciekawostkach. Moi drodzy, Chciałbym powiedzieć, odnieść się do tego komentarza jeszcze. Ja rozumiem wszystko, każdy by oczekiwał tylko wiadomości z sfery ciekawostek, projektów, które warto kupić, które warto mieć w swoim portfelu i które dadzą ogromne zyski i zwroty. I ja się nie dziwię z jednej strony, że takie są oczekiwania widzów, bo po to się robi kanał, żeby przekazywać jakieś informacje. Ale dobrze wiecie, że na tym kanale przekazuję rzeczy rzeczywiste, realne, nieoderwane od jakiegoś bajki czy jakiejś opowieści, legendy i tak dalej. A więc no nie będę tutaj nikogo, nie wiem, napędzał, naganiał, wskazywał pewne projekty, które są naprawdę w tym czasie bardzo ryzykowne. Zresztą zwróćcie sobie sami uwagę, że skończyły się filmiki polecające razy 10, 100 czy 1000, a mówi się o dużych wahnięciach kursów i spadkach. No to jak można o czymś mówić tutaj i polecać coś, co może przynieść no, minusowy profit, tak? Mało tego, cały czas powstają najróżniejsze rzeczy, które w pewien sposób chwieją tą całą gospodarką kryptowalutową. Znowu tam problemy Solany, praktycznie tam upadek, nie chcę już się w to zagłębiać nawet, ale no powoli, powoli te wszystkie niby pseudo fantastyczne blockchainy, które oferowały zajebisty, no można powiedzieć, zarobek, super fajne systemy do rozwoju, okazują się takim lekko gównianym, zbudowanym shitem, tak? Wszystko gdzieś jest podparte jakimiś kurwa chwiejnymi pewnymi rzeczami, które dotkniesz tylko paluszkiem i mogą się rozlecieć. I dlatego uważam, że jest to czas na to, żeby, nie wiem, zwrócić uwagę na pewne rzeczy, które mogą zagrozić inwestowaniu, mogą przysporzyć strat, ale mówię tutaj o giełdach, mówiłem o DeFi, mówiłem o BNB, mówiłem o różnych blockchainach. No nie będę nawijał codziennie nowego filmiku i powtarzał się to, co jest do przeczytania w internecie. Ten pan się oburzył, że on ma Twittera i on nie musi go zakładać i on będzie... Nie musi tego czytać, bo on by to chciał usłyszeć. No ja dlatego dzisiaj robię taki odcinek podzielony na, można powiedzieć, dwie części. No jedna część mówiąca o tym, że ten Bitcoin jest gdzieś postrzegany w tej dolnej granicy, tak, jest to porównywalne do spadków z ostatniej bessy, którą mieliśmy na rynku i gdzieś, nie wiem, podświadomie jest to wpompowywane w inwestorów, a z drugiej strony mamy super informacje do tego, że pojawiają się nowe rozwiązania, nowe, stare można powiedzieć, które po prostu dają większe życie kryptowalutom. No dobra, przejdźmy może od tej bardziej negatywnej strony, czyli od tego artykułu związanego z Bitcoinem, tak? Zobaczcie, ostateczna kapitulacja, 5 powodów, dla których Bitcoin może osiągnąć 10 tysięcy. I tu rynek niedźwiedzi w przeszłości stanowił wyzwanie dla traderów, a konwencjonalny zestaw wiarygodnych wskaźników, które określają dobre punkty wejścia, nie jest w stanie przewidzieć, jak długo może trwać kryptowalutowa zima. I zobaczcie, no nie jest nikt w stanie powiedzieć, kiedy będzie na przykład odbicie, kiedy rynek osiągnie totalne dno. Każdy spekuluje, każdy gdzieś sobie wyznacza. To samo ja mówię na moim kanale. Ludzie, no każdy jest indywidualnym inwestorem. Nie wiem, dla jednego 17 tysięcy będzie zadowalające wejście, dla drugiego 15. Być może nigdy nie osiągniemy 15 i ten, co otworzył to na 17, no, będzie miał jakiś dobry profit. No nie wiem, nie jestem w stanie nikomu tutaj zaczarować i powiedzieć, gdzie trzeba kupić swoje kryptowaluty, tak? Tych projektów jest naprawdę masa i wymienić wszystkie to jest po prostu nierealne nawet, a omówić to już jest w ogóle abstrakcją. Są główne takie nurty, no nie wiem, jest Kosmos, jest Polkadot, jest <clears throat> Cardano, jest Ethereum i tak dalej. I naprawdę jak się czyta te wszystkie wiadomości, to one przedstawiają same, można powiedzieć, takie pozytywne rzeczy, tak? Ale gdzieniegdzie wkrada się ten strach i ta panika, tak? Dowody wskazujące na potrzebę zachowania ostrożności zostały przedstawione niedawno w raporcie firmy badawczej Delphin Digital, która sugerowała, że musimy zobaczyć trochę więcej bólu, zanim będziemy mieli przekonanie, że dno jest na rynku już ostateczne, tak? Pomimo bólu, który był już odczuwalny od szczytu ceny bitcoina w listopadzie, porównanie jego spadku do tego ze szczytem z 2017 roku wskazuje możliwości dalszego spadku w krótkim okresie. I dlaczego ja nagrywam znowu ten filmik, mówię o tym samym? Dlatego, że chciałbym Was uczulić, że można pozakładać sobie różne pozycje. To nie jest tak, że trzeba jedną pozycją otworzyć sobie swoją inwestycję. No przecież można sobie ustawić, nie wiem, na 15, 16, 17, 13, 12 i czekać po prostu, co rynek przyniesie. Uśredniając tę cenę z poziomu na przykład, nie wiem, od 17 tysięcy do, przepraszam Was, uśredniając cenę od poziomu 17, załóżmy do, nie wiem, 10, gdyby to zastąpiło, to pewnie średnia wyjdzie w okolicach, nie wiem, 14 500, 14, no nie wiem, nie będę tu kalkulował, to różne sumy wchodzą w grę i każdy indywidualnie ustawi swoją pozycję. A więc to i tak przysparza nam jakiś dobry kurs inwestycyjny.
Są tu, oczywiście nie będę za was zanudzał tutaj szczytami i tak dalej, ale podczas poprzednich bessy cena bitcoina spadła o 85% od szczytu. Według Delphi Digital historia powtórzyłaby się, gdyby się powtórzyła w obecnym środowisku, przełożyłoby się na taki niski poziom nieco powyżej 10 tysięcy dolarów i kolejne 50% wypłat dla obecnych poziomów. A więc to są pewne założenia. I to, co ja powiedziałem, to wszystko, co robimy i co sobie planujemy, to są pewne założenia. Oczywiście tych pewnych założeń trzeba się trzymać i je realizować. Perspektywy Ethereum są jeszcze gorsze, ponieważ poprzednia bessa odnotowała spadek o 95% od szczytu do dołka. Gdyby ten sam scenariusz rozegrał się tym razem, cena Ethereum nawet do 300 dolarów, moi drodzy. Ja ustawiłem sobie mówiłem zresztą o mojej 650 i mówiłem, że Bitcoin 15 tysięcy gdzieś będę zaczynał to kumulować, tak? Gdzieś tam sobie coś inwestować, jakieś małe kwoty sobie wrzucać, tak? Ile to będzie trwało? Jedni mówią, że rok, drudzy mówią, że 2 lata, trzeci mówią, że wszystko jest uzależnione od tej sytuacji związanej z tymi stopami procentowymi podnoszącymi przez Fed. Warunki wyprzedania przeważają dla traderów poszukujących miejsca, w którym znajdzie się dno na obecnym rynku. Dane pokazują, że poprzednie dna głównych rynków zbiegły się z ekstremalnymi warunkami wyprzedaży. Jako pokazało na poniższym wykresie 14-tygodniowym wskaźnik RSI Bitcoina spadł ostatnio poniżej 30 po raz trzeci w swojej historii, a dwa poprzednie zdarzenia zbliżyły się do dna rynkowego. A więc z jednej strony, gdy widzimy pewne porównania do tamtych czasów, no to widzimy jakiś już zalążek do tego, że jesteśmy gdzieś już nisko, ale nie na samym dnie, moi drodzy. A więc trzeba być również na to przygotowanym. Dalej są porównywane te wykresy, te inne rzeczy. I tu, że Bitcoin spadł poniżej 200-tygodniowej SMA po raz pierwszy od marca 2020 roku. Historycznie rzecz biorąc, cena Bitcoina znajdowała się poniżej tego poziomu tylko przez kilka tygodni podczas poprzednich rynków bessy, co wskazuje na możliwość, że wkrótce można znaleźć dno. Że wkrótce można znaleźć dno. Ostateczna kapitulacja, to czego rynek naprawdę teraz szuka, to ostateczna kapitulacja, która historycznie oznaczałaby koniec bessy i początek następnego cyklu. Chociaż nastroje na rynku znajdują się obecnie w najniższym punkcie od czasu krachu COVID-19 w marcu 2020 roku, nie osiągnął on dna, nie osiągnął on do końca rozpaczy, która miała miejsce w 2018 roku, czyli nie mamy jeszcze tego kompletnego dna o tych 85% na Bitcoinie i 95% na Ethereum. I takie są przekazy, moi drodzy. No, trzeba sobie to uzmysłowić. Jeżeli będą leciały dwa podstawowe tokeny kryptowalutowe, to będzie to leciało i reszta. A więc możecie sobie zobaczyć, mniej więcej porównując jakieś dołki na różnych projektach, to co ja ustawiałem moje alarmy na projektach na giełdzie Binance, możecie sobie porównać ten projekt, gdzie on ma swoje dno i mniej więcej ustawić sobie pozycję wejścia. Tyle to jakby było można powiedzieć o tej kapitulacji. Z drugiej strony mamy tutaj, chciałem pokazać Wam, najlepsze narzędzia DeFi w wiodących łańcuchach bloków. I to zostawimy sobie na następny, przepraszam. Tutaj chciałem Wam pokazać to. Słuchajcie, a to jest ostateczna kapitulacja, to ja to włączyłem. Tutaj, o, to chciałem, przepraszam. I teraz jest tak, lato za rogiem, oto kilka wydarzeń kryptograficznych, które nie powinnyś przegapić, tak? Czyli kilka rzeczy, które dzieją się w świecie kryptowalut, które mogą mieć znaczenie, nie mówię tu cenowo, odreagowanie, zaraz wystrzały czy tak dalej, ale mogą mieć znaczenie na dalszy rozwój niektórych blockchainów, tak? Na przykład niedawno zakończona konferencja Consensus 2022, która odbyła się w Austin w Teksasie, gościła osoby z wielu różnych nisz finansowych i przestrzeni regulacyjnej, nie tylko z branży kryptograficznej. Do tego momentu wśród uczestników znaleźli się m.in. dyrektor FTX, senator USA, dyrektor generalny Daily PayPala, Edward Snowden, supergwiazda NBA Spencer Dividends. Co więcej, do chwili obecnej w 2022 roku zakończyło się już wiele popularnych konferencji kryptograficznych, takich jak doroczna konferencja Bitcoina w Ameryce Północnej, Bitcoin 2022, szczyt Paris Blockchain, ETH Enver. Jednak na prawie 6 miesiącach przed końcem jest wiele bardzo wyczekiwanych wydarzeń, w których entuzjaści kryptowalut mogą wziąć udział tego lata. I to jest kilka tych, ja tylko to wymienię, dlatego że no można to sobie śledzić, tak? No tu mamy oto kilka konferencji, to koreański tydzień Bitcoina mamy w dniach 7-14 sierpnia w Seulu. Bitcoin Economy Stambuł, jedno z największych wydarzeń blockchainowych w Euroazji. Blockchain Economy ma służyć jako idealne miejsce spotkań dla największych światowych firm kryptograficznych, przedsiębiorców z branży blockchaina, 27 lipca. Odkodowane, czyli Polkadot Decoded, odbędzie się w dniach 29-30 czerwca, gromadząc jedne z najwyższych umysłów działających w sferze technologii kryptograficznej. Konferencja jest wyjątkowa w tym sensie, że odbędzie się w wielu różnych miastach. Nawet było takie zaproszenie, ja tutaj na Twitterze dawałem, udostępniałem Berlin, Buenos Aires, Hangzhou i Nowy Jork, tak? A jednocześnie będzie transmitowana na żywo. Mamy światowy szczyt blockchaina w Dubaju. W październiku tego roku w Dubaju odbędzie się światowy szczyt blockchaina, goszcząc wielu ekspertów do spraw kryptowalut, technologów, inwestorów, venture capital, decydentów, którzy spotkają się pod jednym dachem, aby omówić i rozważyć przyszłość tak szybko rozwijającego się sektora, jak ma na celu całkowicie przekształcenie firm i funkcji rządowych, jakie znamy.
I tu mamy token 20049, dwudniowe wydarzenie, które odbędzie się w dniach 28-29 września. Wylosuje jedno z najpopularniejszych nazwisk ze sfery kryptowalut w celu omówienia spraw związanych z szybko dojrzewającą gospodarką kryptograficzną. Szacuje się, że w wydarzeniu weźmie udział ponad 3000 osób, a także 150 wystawców i ponad 100 prelegentów, w których założyciel Avalanche Emin Gün Sirer, założyciel Cardano Charles Hoskinson. I to Wam pokazałem, że rzeczywiście ten świat kryptowalut żyje, bez względu na to, jaką mamy sytuację na rynku kryptowalut, mówimy tu o kursach, tak? Czyli cały czas podążamy w jakimś tam kierunku, który ma na celu propagowanie i zmianę istniejącego rynku finansowego na cyfrowy, na powiązanie ich, może nie ewidentne wyeliminowanie tego rynku tradycyjnego, ale powiązanie i udoskonalanie, tak? I ostatnim tutaj artykułem, zobaczcie, to jest w ogóle jakieś biotworzywa, krypto się rozpada, ale technologia, która za nim stoi, może uratować miliardy luksusowych marek. I artykuł jest fajny, bo mówi o wielu konsorcjach, mimo to, że jest konkurentem, połączył siły z Prada, a Cartier w kwietniu 2000 roku w celu ustalenia konsorcjum Aura Blockchain platformowa non-profit, która tworzy cyfrowego bliźniaka produktów projektantów. Blockchain to plik księga cyfrowa, nie można go modyfikować, zmieniać ani manipulować. To ta sama technologia, na której opierały się kryptowaluty, których ceny ostatnio gwałtownie spadły. Ma jednak wiele innych zastosowań, a Aura używa go do nadawania luksusowym produktom unikalnego identyfikatora cyfrowego, który pomaga klientom upewnić się, że ich zakupy to prawdziwa okazja. Blockchain to naprawdę szybko rozwijająca się i złożona technologia, mówi Daniel Ott, sekretarz generalny konsorcjum Aura Blockchain. To, co chodzi w Aura, to ułatwienie blockchainowi luksusowym markom. Nie będę czytał co i jak, śledź, ufa i tak dalej. Chciałbym Wam powiedzieć, że naprawdę olbrzymie konsorcja, olbrzymie firmy, produkty z najwyższej półki wchodzą w takie właśnie konsorcja, które umożliwiają śledzenie danego produktu, tak? Czyli czy on jest oryginalny, gdzie był wykonany, z czego był wykonany, proces technologiczny, droga pokonywana do sklepu, prosto do klienta i tak dalej, tak? Nowa technologia, inne marki modowe również korzystają z narzędzi blockchainowych, Audemars Piguet, Vacheron Constantin, Dołączyli do paryskiej platformy blockchain typu open source Arianne, podczas gdy w archiwum zdjęć Karla Lagerfelda został zatwierdzony Luxo, sieci publiczny łańcuch bloków. Tworzenie tożsamości cyfrowej może mieć coraz większe znaczenie dla sprzedawców używanych dóbr luksusowych, mimo szybko rozwijającego się rynku. Platformy internetowe takie jak Rzadko go nosisz, a bo to są przetłumaczone, więc dziwnie to brzmi. A Vestige, zbiorowe produkty muszą zostać uwierzytelnione, zanim będą mogły zostać sprzedane w wieloetapowym procesie. O co chodzi, moi drodzy? Krótko mówiąc, czasami jest tak, że Allegro blokuje na przykład jakieś produkty, które są podejrzane, że nie są oryginalne, tak? Czyli na przykład ktoś wystawia sobie jakiś tam zegarek, czy jakąś tam kurtkę, czy jakieś inne rzeczy, tak? I pisze, że to jest oryginalny produkt, tak? I Allegro czasami nie wierzy, podejrzewa, że jest to dobro skopiowane, tak? Czyli tak mówiąc po polskiemu, że jest to podróbka. Blockchain i nadanie właśnie charakterystyce danego produktu takiego zabezpieczenia w blockchainie pozwoli po prostu w pełni zidentyfikować, czy ten produkt jest oryginalny, czy nie. A więc ułatwi to wielu ludziom funkcjonowanie, tak? No bo są dobra, na przykład luksusowe, które są traktowane jako przedmioty kolekcjonerskie, tak? No i fajnie by było wiedzieć, jak ten produkt był wytwarzany, gdzie był wytwarzany, z czego był wytwarzany i tak dalej, i tak dalej. Jest to, można powiedzieć, wtedy stuprocentowa pewność, że jest to produkt oryginalny. W dzisiejszych czasach korzystamy z takich potwierdzeń, takich certyfikatów wystawianych przez różne organizacje zajmujące się potwierdzeniem autentyczności produktów. Dzisiejsza technologia blockchaina pozwala od samego początku taki cykl rozpocząć i zapisywać tą jego autentyczność. Więc jest to ogromne wyzwanie i ogromna rzecz, która propaguje właśnie blockchain. I nie mówimy tutaj przez ten pryzmat kryptowaluty tylko i wyłącznie, bo tak jak powiedziałem, to słowo kryptowaluty nie można zapisać tylko w jednym szeregu ze wszystkim innym. Jest to system blockchainowy. Oczywiście będą pewnie powstawały projekty kryptowalutowe, które będą oferowały zabezpieczenia, tak? W zamian za tokeny, używalność tych tokenów będzie można po prostu cały czas śledzić i dysponować tym certyfikatem blockchainowym, tak? Ale mówię, to wszystko jest cały czas gdzieś wdrażane, niby nie głośno, niby Gdzieś tam w zakątkach tego świata spekulacyjnego, ale jest. Te konferencje, te wszystkie rzeczy, o których ja mówiłem, pokazują, że blockchain i świat kryptowalut cały czas się rozwija. Pomimo, że mamy ten krach cały inwestycyjny, ten finansowy na świecie i tą ogromną inflację, tak? Zresztą CZ Binance, czy inne giełdy, czy FTX, czy Crypto.com nie patrzą przez pryzmat dzisiejszych tylko rzeczy. Tak naprawdę światową gospodarkę, czyli zarządzanie państwem, czy różnymi innymi rzeczami powinno się planować na 30 lat do przodu, moi drodzy. I takie właśnie rozwiązania zaczynają stosować duże giełdy albo duzi inwestorzy blockchainowi, tak? Widzą ten świat do przodu za ileś lat. Oni nie patrzą w tym momencie, kiedy mamy jakąś taką, nie wiem, zachwianie pewnego układu, tak? Jest jakaś destabilizacja finansowa, tak? Jest w tym świecie, tak? Przyczyniło się do tego konflikt na Ukrainie, pandemia, tak? Te wszystkie rzeczy, które miały miejsce po drodze i wywołały ten wzrost inflacji i cen, tak? Ale za jakiś czas to wszystko powróci do normy, a oni będą już te dwa kroki do przodu, tak? Bo będą mogli wprowadzać nową technologię, kiedy ludzie będą chłonąć to wszystko jak gąbka wodę. A więc warto sobie to gdzieś po drodze poczytać, poprzeglądać, interesować się różnymi rzeczami. Ja na moim kanale będę się starał Wam to pokazywać i pokazuję, ale mówię, no, nie chcę pokazywać rzeczy, które są dla mnie czysto spekulacyjnymi gównami, które no, nie warto w ogóle się tym interesować. Naprawdę rzeczy, które są warte uwagi, są zamieszczane na tych rzeczach, o których ja mówiłem. Wpisujesz sobie, nie wiem, dany blockchain, newsy, przeglądasz sobie, no są kanały, które, nie wiem, powtarzają to, co jest drukowane, nie wiem, na CoinDesku czy na innych rzeczach i codziennie czytane i przedstawiane. No, może jest to pewna doza wybranych artykułów i dla ludzi, którzy nie mają czasu na poświęcenie, na czytanie. Fajna rzecz, ale ja tym się nie będę zajmował, moi drodzy. Nie będę produkował drugi raz tego samego. No każdy, uważam, inwestor szanujący się powinien wiedzieć, i jak się w tym poruszać i gdzie co znaleźć. No to jest chyba normalne, że nikt za ciebie tego nie zrobi. No każdy musi umieć obsługiwać giełdę, portfel, przesyłać, wiedzieć, czym ten projekt w ogóle jest i dlaczego w niego inwestuje. No, podstawa tego, co jest po prostu w świecie inwestycyjnym. No, nikt nie wykłada pieniędzy i nie kupuje kota w worku, tak samo jest tutaj.
Będziemy omawiali różne blockchainy, jeżeli będą istotne zmiany w nich zachodziły. No przecież nie będę powtarzał 15 razy, że nie wiem, Hoskinson piernął na kiblu i teraz powoływał coś innego. Czy tam, nie wiem, w Polkadocie, nie wiem, jest rozwolnienie sraczka, bo coś się nie udało. No takich rzeczy nie będę powtarzał non-stop. Będzie coś rzeczywiście ważnego, coś do zakomunikowania, no to będziemy o tym rozmawiać, będziemy rozmawiać o różnych blockchainach. Cały czas szukam nowych rozwiązań, w sensie takich, patrzę, co jest na tapecie i co będzie, można powiedzieć, nowym odkryciem blockchainowym, ale ja nie widzę na razie jakichś projektów wiodących prym. No mamy te aplikacje Move to Earn, Play to Earn i tak inne i tak dalej. DeFi przyhamowało, pokończyły się pewne udzielanie pożyczek i najróżniejszych innych rzeczy, a więc no, mamy taką stagnację troszeczkę. Poczekajmy, zobaczymy, co ten rynek przyniesie. Na pewno będzie niedługo tyle wiadomości, że aż wam się odechce, jak będę nagrywał, nie wiem, odcinki po 40 czy 50 minut. Spokojnie, wszystko jest, trzymam rękę na pulsie, patrzę, cały czas czytam. Jeżeli coś będzie sensownego do przekazania, od razu robię filmiki, pokazuję. Dzisiejsze rzeczy myślę, że miały sens i pokazują, że cały czas idziemy do przodu. A że tego nie widać na razie w cenach, spokojnie, przyjdzie czas, zobaczycie i dobre wzrosty. Dziękuję serdecznie za dzisiaj. Do następnego, cześć.